Cześć kochane. Nie było mnie sporo, cztery tygodnie. Mamy do nadrobienia, ale przynajmniej jest porządna kasa, mam pięćset złotych. I nadrobimy cztery tygodnie i jeszcze będziemy tydzień do przodu. Niestety sprawy pracy, życia, ale jestem, jestem. Kasę odkładałam, to najważniejsze, tylko z boku. A teraz ona pójdzie do właściwych kopert. I tak. W czerwcu dwadzieścia pięć złotych chcę nadrobić. dwadzieścia pięć i w maju piętnaście. dwadzieścia pięć i piętnaście, czyli już będzie czterdzieści. czterdzieści złotych i maj. I czerwiec już będą za mną. czterdzieści i lipiec, cztery, tak, czterdzieści już sobie odłożę, może żeby nie zapomnieć. czterdzieści, dziesięć, dziesięć plus pięć to jest dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć to jest pięćdziesiąt. Mamy już pięćdziesiąt, tak, pięćdziesiąt. To z boku sobie położę i muszę rozmienić sobie dwieście złotych. Mam nadzieję, że tutaj będzie sto, po sto złotych w tej kopertce. O, jest, super, jest. Dwie pięćdziesiątki są, to nawet lepiej, i sto złotych. I daję dwieście. I tylko czterysta sześćdziesiąt to się zgadza. Jest fajnie. Się udało rozmienić. Tak, na razie mamy dziewięćdziesiąt złotych odłożone. Tak, w sierpniu, co my tutaj mamy jeszcze w sierpniu? Tak. trzydzieści i dziesięć to jest czterdzieści i pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt pięć, czyli daję pięćdziesiąt. I sobie jeszcze piąteczkę muszę zorganizować. Czyli dziesiątkę muszę rozmienić. Tak, z tymi drobnymi to jest zawsze problem. W tej kwestii się nic nie zmieniło. Ciągle brakuje tych drobniaków, no ale zawsze jakoś tam można sobie skądś tam wyciągnąć, coś tam dodać. Więc jakoś tam zorganizuję te drobne. Gdzie my tutaj mamy? O, tu mamy piątkę, dobra. To już wiem. Tu sobie wyjmę piątkę. Dam dziesiątkę. O, sobie skreślę jedną piątkę.
Tak, dodamy sobie tą piątkę. Plus pięć i razem to będzie sto pięćdziesiąt. I to jest za dwudziesty piąty. dwudziesty piąty zero siódmy. Super, dobra. Także już mamy tą piątkę. Tutaj idzie. Piątka. Sporo się podziało. Teraz mam urlop, więc przyszłam do Was, żeby nadrobić sobie zaległości w segregatorkach. Najbardziej właśnie zależy mi na tych rocznych. Bo naprawdę już jest sierpień, więc dwie trzecie za nami, więc warto, warto wytrwać w swoich postanowieniach. Tego nam życzę w tym budżetowym świecie, ale nie tylko w budżetowych, bym też w swoich planach. Tak, sto czterdzieści pięć. Dobrze, patrzę, tak, sto czterdzieści pięć. Patrzę, żeby się zakręcić, jak to ja. Zawsze się zakręcę, coś tam źle dodam, a potem się zastanawiam. No, ale błędy się zdarzają, błędy nas też czegoś uczą. Tak, pięćset, sześćset pięć, tak, sześćset pięć chyba z tego. Jeszcze przeliczymy. Dzisiaj, jak to nagrywam, jest dwudziesty drugi zero szósty. A, czyli dobrze, za pięć tygodni. Czyli nie będzie jeden do przodu. Więc dobrze, sobie przygotowałam pięćset złotych. Więc idealnie w punkt. Czyli nie będę miała żadnych zaległości. Fajnie. Fajnie mieć zaległości. Fajnie, jak tutaj się to wszystko zgadza, jak się odkłada tak regularnie. Albo jeśli, jeśli nie ma czasu odkładać, tak jak ja, niestety ze względu na pracę, zdrowie, to tam z boku można sobie odkładać, a potem sobie umieścić w tych kopertach. Tak też dobrze. I tak, tutaj mamy czterysta, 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 pięćset. Chwila. A jest dziesięć złotych. Dobra, czyli się zgadza. Jest, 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 super. Tak, to pięćdziesiąt sobie od razu rozmienię, bo po co trzymać drobne, jak będą potrzebne tutaj. Nawet o. Tutaj sobie damy sto złotych. Nawet jeszcze za dwieście, o. Dobra, tak, tak zrobię. Żeby jak, naj, jak najdrobniejsze były tutaj nominały, żeby potem nie mieć problemu. Dawno nie nagrywałam, więc się powtarzam. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dobra, jest sześćdziesiąt pięć złotych.
Więc ta koperta też nie będzie napchana, bo jak jest za dużo tych banknotów drobnych, to potem to wszystko jest tak popychane, te koperty się niszczą, więc najlepiej jakby one były takie w miarę chudziutkie, ale za to z fajnymi kwotami, prawda, z fajnym nominałem, <laughs> z fajnym banknotem. Dobra, dobra, już wiem, o co chodzi. Tu jest już mi potrzebny kalkulator do pięćdziesięciu dwóch tygodni. Już sama nie policzę. Nie są takie okrągłe sumy. Tak, i pięć tygodni. Lecimy z tym. trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery i trzydzieści pięć. Czyli sto sześćdziesiąt pięć złotych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trzydziesty piąty tydzień. Zostało siedemnaście tygodni do końca roku. Niesamowite. Bardzo szybko ten czas płynie. Tak, sto siedemdziesiąt i piąteczkę tutaj odkładam. Jeszcze się na pewno przyda. Tak, i razem będzie, tu jest czterysta sześćdziesiąt pięć, czyli sześćset trzydzieści powinno być. dwudziesty drugi zero ósmy plus, tam było sto sześćdziesiąt pięć, jeśli dobrze pamiętam, jeszcze zerknę. Tak, sto sześćdziesiąt pięć i razem sześćset trzydzieści. dwieście, same pięćdziesiąt, trzysta prawie. Jest jedna setka. Dobra, to poukładam. trzysta, czterysta, czterysta, pięćset, pięćset pięćdziesiąt, sześćset trzydzieści, dobra jest. I super, bardzo mnie to cieszy, że takie fajne kwoty się zbierają. Na pewno na koniec roku będę miała z tego powodu satysfakcję. O, te drobne sobie zabiorę, ciekawe, to jest to dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jest. To chociaż te pięćdziesiąt złotych, żeby było drobniej. O, ta pięćdziesiątka. Żeby mieć jak najwięcej tych dwudziestu pięćdziesiątek, to się na pewno jeszcze przyda. Teraz sobie przejdę dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, tak. Bo przy tym rozmienieniu też się można zakręcić. Dobrze, ale się wszystko zgadza. Super. Tutaj też fajna kwotka jest.
sześćset trzydzieści, więc już elegancko się zbiera. O, to włożę jeszcze, to już też zaschło. Fajnie, fajnie. Super. Tu sześćset pięć, tu sześćset trzydzieści. Już coraz fajniejsze kwoty. Tu już jedną piątkę dałam, więc teraz dajemy pięć, czyli dwadzieścia złotych. Tak. I proroctwo się sprawdziło, że drobne zawsze są potrzebne. Plus dwadzieścia i sto siedemdziesiąt. dwudziesty drugi zero ósmy. Fajnie. Tutaj też, zobaczcie, fajna kwotka się uzbierała, bo już jest sto siedemdziesiąt, a właśnie takimi drobnymi kwotami po pięć złotych za tydzień. Tak też można, nie trzeba wkładać naprawdę dużych kwot. Można właśnie te pięć złotych, można nawet dwa złote tygodniowo. A jaka to jest potem satysfakcja na koniec roku. Więc bardzo Wam polecam. Właśnie najlepiej spróbować od tych małych kwot, żeby nie zniechęcić, żeby też nie czuć się przytłoczonym. Bo czasami jak mamy za dużo wyzwań wysokokwotowym, to <laughs> można się poczuć przytłoczonym, coś wiem o, o tym. I tak, mamy sierpień. Oszczędnościowe łapki. Bardzo lubię. To wyzwanie jest od Izy Porachowane. Tutaj też właśnie ona jest na drobne kwoty, bo się oszczędza dwadzieścia złotych miesięcznie, więc też jest bardzo super. Bardzo Wam polecam. Możecie zajrzeć też na kanał Izy Porachowane, popatrzeć. Naprawdę bardzo fajny kanał. Dużo wyzwań. Przemiła osoba, więc Wam polecam. Też dużo jest teraz bardzo fajnych kanałów do oszczędzania, więc sobie warto popatrzeć, żeby znaleźć coś dla siebie. Tak, tutaj wrzuciłam dwadzieścia złotych. Jeszcze zapiszę. Właśnie z tym to jest problem. Warto jest sobie zapisywać, bo potem wiadomo, czy się dało, kiedy się dało. Sobie lubię zapisywać. Mi te statusy bardzo pomagają. Nie każdy lubi, ale ja akurat bardzo lubię. I sto sześćdziesiąt, czyli też sobie rozmienię może te drobne, tak, sobie rozmienię, tak o. Te dziesiątki damy tutaj. Dwudziestki i pięćdziesiątka. O, już mi zostały same dwudziestki i dziesiątki. Fajnie. Szybko się ta kasa rozchodzi.
Tak, tutaj teraz oszczędnościowe łapki, duże kwoty. Dobrze, to sobie zobaczymy, co tutaj mamy. Tak, za lipiec. O, to sobie też skorzystam z kalkulatora, żeby się nie pomylić. pięć plus pięć. To też się fajnie zbiera. dziesięć i tutaj. Może już sobie tak skreślę, żeby Was nie zanudzać, nie przytrzymywać. Potem sobie zamaluję poza wizją. I tutaj mamy pięćdziesiąt złotych. Tutaj w każdym miesiącu oszczędza się pięćdziesiąt złotych w tym wyzwanku. sześćdziesiąt złotych, tak? Raz, dwa, trzy, sześćdziesiąt. A ile mi zostało? Tak patrzę, ile jeszcze mam. sześćdziesiąt, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć. Dobra. To od, odłożę. Tam tutaj te sześćdziesiąt na bok. Ja sobie jeszcze zobaczę, co mogę tutaj nadrobić w tych, tych poprzednich miesiącach. To wyzwanie zaczęłam na początku roku, ale chciałabym właśnie to kończyć. Mm-hmm. Patrzę, tutaj mam dziesięć złotych. Żebym dwadzieścia dała jeszcze. Dobrze, jeszcze tutaj dam dwadzieścia. Może w maju dwadzieścia. A niech będzie. Zawsze do przodu się trochę nadrobi. dwadzieścia, czyli osiemdziesiąt razem tutaj. osiemdziesiąt. osiemdziesiąt pięć plus osiemdziesiąt, czyli mamy sto sześćdziesiąt pięć plus osiemdziesiąt, sto sześćdziesiąt pięć. I też się fajnie zbiera. Do przodu idziemy w tym wyzwanku. dwudziesty drugi, zero ósmy, super. W tym wyzwanku można uzbierać sześćset złotych, więc też bardzo fajna kwota, jak się całe uzupełni. Właśnie ja bardzo lubię wyzwanka roczne, one są dla mnie motywujące. Najbardziej motywujące, bo się robi je co tydzień.
Więc bardzo Wam polecam. Tak, tutaj ile? Cały sierpień chciała i cały lipiec. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, dwa, trzy, raz, dwa, cztery, pięć, pięć. Tak, tutaj jest pięć literek. I dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć i dziewięć. Czyli pięćdziesiąt sześć złotych, czternaście razy cztery, pięćdziesiąt sześć. Tu powinnam dać sobie też potem, bo pokoloruję. Tutaj sobie odhaczę, żebym wiedziała, że już to jest uzupełnione. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. Nie mam złotówki. Tutaj sobie zapiszę, że złotówka brak. Jeden złoty brak. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt pięć dam tej kopertki. Plus sto czterdzieści sześć plus pięćdziesiąt pięć i dwieście jeden. Już bardzo fajnie, coraz lepiej te wyzwanka wyglądają, coraz więcej mają zapełnione, więc bardzo mnie to cieszy. Fajnie to wygląda, fajnie się to prezentuje, bardzo Wam polecam tą metodę. I zostało dziesięć złotych. Mm. To jeszcze wyzwanie po roku, ale dziesięć złotych to będzie troszeczkę za mało na to wyzwanko. Właśnie tutaj chciałabym ukończyć już wakacje. Ile mi tutaj zostało pól? pięć, to może następnym razem się nad tym skupimy. Albo to po prostu już, nie wiem, rzucę kostką, dwunastką, jak już nie dwa razy, tylko raz po prostu. Tutaj sobie tak napisałam, że trzy razy ósemką, dwa razy dwunastką i raz dwudziestką. No, ale zobaczymy. Dziewięć, więc Dobra, uznajmy, że to było dziesięć, bo nie rzucę i, i tak dwa razy dwunastką, więc uznajmy, że rzuciłam dwa razy i wypadła jedynka. I wrzucę za dziesięć złotych, no bo już też fajnie, bo jakby tutaj to poszło do przodu. Już smutno mi to mówić, ale no już wiadomo, lato powoli, powoli już myślę o jesieni. Dzisiaj kupiłam jesienny kubek z dynią, więc no już jestem po prostu w jesiennym nastroju, więc już się nie mogę doczekać, kiedy to zacznę, bo naprawdę jestem już w tym nastroju jesiennym. Chociaż już odpoczęłam na urlopie, więc nie jest źle. Bardzo mnie to cieszy, że miałam ten urlop. Ale co wam powiem, szybko zleciał. Teraz jeszcze szyko-, szykowałam się na podróż urlopową. Szukałam piżamki. Na szczęście znalazłam, kupiłam, więc jestem szczęśliwa, że to się udało już ogarnąć. Wszystko jest na ten wyjazd. I tyle szczęścia. <laughs> Już to mam za sobą. O, tutaj tej złotówki pobrakowało, prawda? Coś tak. Ja jeszcze sobie to przejrzę, popatrzę, czy nie popełniłam błędu. Tutaj dopiszę do dziesięć złotych plus sto trzydzieści jeden. Mam nadzieję, że wszystko było widać. O, ostatni raz tutaj wrzucałam dwudziestego trzeciego czerwca, więc no dawno, dawno. Dwa miesiące minęło, więc fajnie, że te dziesięć złotych poszło. Zostało cztery pola, więc super. Bardzo fajnie. Też się fajnie już zbieram. I skoro dawno mnie nie było, to sobie zobaczmy, ile mam, mamy w tych wyzwankach rocznych na tą chwilę. Jest trzydziesty czwarty tydzień roku. trzydziesty czwarty tydzień roku, tak. To jest trzydziesty, a, tutaj zaznaczyłam trzydziesty piąty. W pięćdziesięciu dwóch tygodniach. To może tutaj się gdzieś, gdzieś pomyliłam, ale mamy trzydziesty czwarty tydzień. Ale zobaczymy, ile tutaj. Widocznie jestem tutaj gdzieś do przodu. Albo się gdzieś pomyliłam, zobaczymy. sześćset pięć. Ile na tą chwilę mamy w tych wyzwankach, bo sama jestem ciekawa. sześćset pięć. Tu jest sześćset trzydzieści, ale jeszcze sprawdzę. Tak, sześćset trzydzieści plus sześćset trzydzieści i jeden z dłuższych filmików w moim wydaniu, więc mam nadzieję, że to docenicie w komentarzach. sto siedemdziesiąt w wyzwaniu w piątki w piątki, sto sześćdziesiąt w wyzwaniu łapki małe kwoty, łapki duże kwoty sto sześćdziesiąt pięć i jeszcze jedno wyzwanko, nie, dwa wyzwanka roczne, przepraszam. Kolorowy rok dwieście jeden i pole roku Budżet Justyny. No, no, zobaczcie. Już mamy dwa tysiące. Już mam dwa tysiące w tych wyzwankach. dwa tysiące sześćdziesiąt dwa, więc jestem bardzo ciekawa, ile wyjdzie na koniec roku, no bo na przykład tutaj to nie jestem w stanie oszacować, bo to jest rzut kostką, więc jestem ciekawa. Jeśli jesteście ciekawi, ile się uda uzbierać w tych siedmiu wyzwankach na koniec roku, to Was zapraszam, zachęcam. Miałam jeszcze jedno wyzwanko roczne, a właściwie półroczne, dwadzieścia sześć tygodni, w którym uzbierałam trzysta pięćdziesiąt jeden złotych. No to też sobie będziemy liczyć jako wyzwanko roczne na koniec roku. Życzę Wam dobrego dnia, zachęcam Was do subskrypcji i życzę Wam owocnego oszczędzania. Trzymajcie się!